Jednym z najwcześniejszych i najsilniejszych wrażeń człowieka jest widok krwi. Z mieszanym uczuciem przestrachu i podziwu patrzy on na purpurowy, nieprzejrzysty płyn, wypływający gorącym strumieniem z jeszcze przed chwilą nieuszkodzonej, gładkiej skóry, który wkrótce staje się lepki, ciemnieje, gęstnieje i w końcu krzepnie.
Quando fate cose così sono un po' difficili da fare, tutte mosse, il corpo giusto, ah, arriva stabile, arriva forte, si esprime di me. Non è la gamba che dà la spinta a salire, al contrario, è, è una spirale. Re ha già la giusta posizione. Quando andate in rotazione, rallentate proprio con il passo. Il movimento del passo rallenta il movimento.
Allora, mi chiamo Giampiero Savegnago, sono un maestro di Aikido.
Nazywam się Giampiero Savegnago. Jestem mistrzem Aikido.
Scusate, ma devo togliere perché mi dà un po' di fastidio.
Przepraszam, muszę to zdjąć. Trochę mi to przeszkadza.
Di passione faccio Aikido, nella vita faccio, oltre al mio lavoro e la famiglia, l'Aikido.
Moją pasją jest Aikido. Mogę powiedzieć, że w życiu najważniejsze są dla mnie praca, rodzina i właśnie Aikido.
Mi è stato chiesto perché, e perché è la mia vita.
Pytają mnie dlaczego.
Anche adesso eh, continuo a praticare.
Ponieważ to jest moje życie, odpowiadam.
Cinque anni fa eh, mi è stato chiesto di raccontare un attimo dell'incidente.
Nawet teraz praktykuję Aikido pięć lat po wypadku, o którym opowiem.
Eh, io stavo arretra- eh, fermandomi a destra per una telefonata e con la moto.
Zatrzymałem motor po prawej stronie drogi, aby zatelefonować. Nagle z tyłu nadjechał samochód.
Ero a bordo strada, è arrivata una macchina da dietro e mi ha praticamente alzato.
Akurat podnosiłem się, obejrzałem się.
Io quando ho sentito la frenata mi sono girato, proprio, era già addosso, ho solo avuto il tempo di alzarmi e, di, e, e, e mi sono trovato in aria.
To była krawędź samochodu. Był już za mną, uderzył mnie, wyrzuciło mnie w powietrze.
Quando sono caduto, mi ricordo come fosse adesso, mi sono trovato a terra e ho visto la gamba che era dall'altra parte e da questa parte a questa non c'era più niente.
Pamiętam upadek, jakby to było dziś. Znalazłem się na ziemi i zobaczyłem swoją nogę leżącą w innym miejscu. Odtąd dotąd nie było nic.
Il sangue andava a tre metri.
Krew leciała na trzy metry. Nie wiedziałem, co robić.
Ho detto qua eh, non so cosa succede.
Zdjąłem szybko pasek, okręciłem nim nogę i zacisnąłem z całej siły.
Ho tolto subito la cintura, l'ho messa nella gamba, l'ho tirata più che ho potuto, è venuta una persona, cioè hanno cominciato a fermarsi altre persone, e perché quello che mi ha investito era in stato di shock e mi hanno aiutato a tirare la cintura, poi ho preso la giacca, l'ho tolta, l'ho messa sopra per cercare di fermare il sangue, però è una cosa, cioè da due metri andava a venti centimetri, ma continuava a uscire tantissimo.
Wtedy zatrzymał się jakiś człowiek, podchodzili inni. Ten, który mnie potrącił, był w szoku. Ludzie pomogli mi zaciskać pasek. Zdjąłem kurtkę i próbowałem zatamować krwotok. Teraz krew zamiast na dwa metry leciała na dwadzieścia centymetrów i wciąż uchodziła.
In sostanza, per fortuna l'ambulanza è arrivata abbastanza veloce, nel giro di quindici minuti penso.
Na szczęście ambulans przyjechał bardzo, bardzo szybko, po piętnastu minutach.
Ricordo che ho telefonato a mia moglie a casa che ho avuto l'incidente e gli ho detto anche: non preoccuparti, non è di grave, non c'è niente, però ho fatto un incidente.
Pamiętam, że ja sam zadzwoniłem po ambulans i zadzwoniłem również do żony. Powiedziałem, nie denerwuj się, miałem wypadek, nic mi nie jest, nic się poważnego nie stało.
Siamo andati all'ospedale eh, con l'ambulanza.
Karetka zabrała mnie do szpitala.
Quando sono arrivato all'ospedale eh, sentivo le persone medici che dicevano non, non può farcela, aspettiamo un attimo, vediamo come va.
Na miejscu słyszałem lekarzy, którzy mówili, nie da się tego naprawić, nie będzie łatwo. Zobaczmy, co da się zrobić.
Mantenuto in vita perché eh, ho fatto subito due trasfusioni di sangue già alla, al, al primo ospedale di Valdagno, che è a cinque chilometri da dove ho fatto l'incidente, sette, cinque sette chilometri.
Uratowano mi życie, ponieważ natychmiast zrobiono mi dwie transfuzje. To było w Valdano, pięć, może siedem kilometrów od miejsca wypadku.
Poi in elicottero erano già attrezzati, hanno fatto ancora una trasfusione più anche plasma.
Następnie w helikopterze zrobiono mi kolejną transfuzję i podano plazmę.
In totale ho fatto undici trasfusioni di sangue.
A w sumie zrobiono mi jedenaście transfuzji.
Quando sono entrato all'ospedale di Verona, all'ospedale, all'ospedale centrale, avevo la P V C, la pressione venosa centrale, che era uno.
Kiedy przyjechałem do centralnego szpitala w Weronie, miałem ciśnienie żylne jeden, podczas gdy norma wynosi od ośmiu do dziesięciu. Zaś do życia potrzebne jest co najmniej trzy, a ja miałem jeden.
Dicono che il limite normalmente da otto a dieci, eh, soglie di vita è tre.
Io avevo uno e ricordo che ho detto datemelo buono quel sangue lì <laughs> quando me lo stavano dando, perché che non abbia fatto tutto il sacrificio di arrivare fino a qua e che non sia sangue buono.
Pamiętam, że mówiłem, dajcie mi tylko dobrą, dobrą krew dajcie mi. Myślałem, tyle poświęcenia pójdzie na marne, jeśli dadzą mi teraz niedobrą krew.
Cioè, ho pensato a quella,
Tak sobie myślałem.
ho pensato solo Dio, eh, Gesù, io sono cristiano e parlo con...
Myślałem tylko, Boże, Jezu, jestem chrześcijaninem. Mówiłem, jeśli mam iść do Ciebie, to pójdę, nie ma problemu.
Ho detto se vuoi che se devo venire vengo, non c'è problema, sono qua, però se devo fare ancora qualcosa dammi forza per poterlo fare, per reagire.
Jestem tutaj, ale jeżeli mam coś jeszcze zrobić, daj mi siłę, żebym mógł to zrealizować.
E ho fatto nove giorni all'ospedale, decimo giorno ero a casa.
Dziewięć dni byłem w szpitalu.
Un mese dopo, con le stampelle, sono andato in palestra.
Dziesiątego dnia wróciłem do domu. Miesiąc później o kulach byłem na sali gimnastycznej.
Difficilissimo fare Aikido con le stampelle, come, cioè non si può usare le braccia come fosse braccia.
Ciężko jest ćwiczyć aikido z kulami, bo przede wszystkim nie można używać ramion.
Poi dopo, eh, dunque ho fatto il quindici maggio l'incidente, a settembre avevo la prima protesi.
piętnastego maja miałem wypadek, a we wrześniu już miałem pierwszą protezę.
La prima protesi non mi faceva sentire la gamba, per cui se io mi mettevo così, mi giravo, cadevo perché non riuscivo a tenere.
Pierwsza proteza nie pozwalała mi czuć nogi. Za każdym razem, gdy próbowałem się obrócić, traciłem równowagę i padałem na ziemię.
Dopo col tempo conosci, adesso ad esempio una protesi che è mobile, per cui si adatta al piede, allora è posizione molto più stabile, più forte, e è in titanio.
Teraz mam protezę ruchomą, która reaguje na ruch i nacisk. W takiej pozycji czuję się stabilny i mocny.
Questo, il fatto di avere eh, sicurezza sulla protesi ti dà fiducia, ti dà forza, pian piano ti ri-, si, si riprende.
Ta jest z tytanu, co daje mi pewność, bezpieczeństwo i mam do niej zaufanie.
Adesso chiaro che io, se devo farla vedere, tra l'altro è leggera perché pesa, no, penso tre chili, riesco a, già a muovermi, a praticare, a fare.
Zobaczcie, pokażę wam. Ta jest lekka, waży jedynie trzy kilo. Dzięki tej protezie mogę się ruszać i korzystać z życia, ćwiczyć.
Certo che se non avessi fatto
Wiadomo, że gdybym nie dostał transfuzji i nie leczono mnie, nie byłoby mnie tutaj, ale widocznie takie było moje przeznaczenie.
trasfusioni, non mi avessero curato, diciamo che tutto ha portato che il destino ha voluto che sia ancora qua. Se giro, quando abbiamo il contatto, e voi che volete entrare qua con per qua, ma lo stesso movimento di pressione giù verso il basso verticale. Io vi trovate già.
Se vi trovate diritti, quindi è difficilissimo. Ma Aikido vuol dire armonia, armonizzare le energie.
Aikido jest harmonią, która spaja energię. I ja muszę to też pogodzić, zharmonizować.
E questo dovevo armonizzare. Ho quarantasette anni fatti da, da leone, però adesso è un leone azzoppato, <laughs> però sempre un leone, cioè non, non, non lasciarsi andare.
czterdzieści siedem lat życia jako lew, a teraz życie jako lew kulawy, ale zawsze lew. Nie można się nigdy poddawać. Jeżeli będziecie myśleć, to już koniec, to wybierzecie drogę, która prowadzi donikąd.
Cioè, se voi cominciate a pensare ah, qua è finita, voi scegliete la strada che è finita, che non ce la fate più, che non riuscite più.
To nie jest dobrze. Ja pamiętam, że dla mnie najważniejsze było, by nauczyć się chodzić dobrze, jak dawniej.
Invece bisogna, la, io ricordo che la cosa più importante per me era riprendere a camminare bene.
To było najważniejsze. Pamiętam, jak Budri mówił mi, żeby nauczyć się dobrze chodzić, ustaw się tak, żebyś czuł kroki, gdy stąpasz.
Questo per me è stato importantissimo. Quando mi ricordo che a Budrio mi hanno detto: guarda che per imparare a metterti lì così, a sentire il passo, a camminare, a sentire la stabilità, ad esempio mettersi così, alzare il piede, per fare due secondi impiegherai circa due anni.
Zanim staniesz stabilnie i będziesz w stanie podnieść nogę na dwie sekundy, miną co najmniej dwa lata. A ja po piętnastu do dwudziestu minutach ćwiczeń miałem tę stabilność na pięć sześć sekund.
Ci vorrà. Per... Mm-hmm. Io dopo un quarto d'ora, venti minuti che ero lì che provavo, già facevo cinque sei secondi.
Ale mój rehabilitant nie wiedział, że ja jestem Aikido.
Ma loro non sapevano che l'aikido è un lavoro di centro, per cui impari ad ascoltare il centro, ad avere fiducia in qualcosa che non, che non, anche se non senti più, eh, c'è.
Że Aikido wypływa z centrum człowieka. Jeżeli nauczysz się słuchać centrum, odnajdziesz nadzieję w czymś, co może wydawać się niemożliwe.
Ma consiglio.
Ja też miałem wypadek i potrzebowałem krwi.
Od dziecka jestem zafascynowany sztukami walki. Tak po wielu latach treningu stałem się nauczycielem sztuk walki, akurat Aikido. Jest to sztuka walki, która uczy dobroci, elegancji, kultury. Postanowiłem więc tę wspaniałą ideę wyprowadzić z dojo do normalnego życia i zaprosiłem wszystkich moich uczniów, którzy są dorośli, do tego, żebyśmy oddali krew. Po wielu latach treningu okazało się, że wcale nie najważniejsze jest tylko ćwiczenie własnego ciała, ale najważniejsze jest ćwiczyć umysł. Zrozumiałem, że warto walczyć o dobro, o ludzi, a nie walczyć z ludźmi. Idea honorowego krwiodawstwa jest doskonałym narzędziem wychowawczym, nie tylko dla dzieci i młodzieży, ale również narzędziem integrującym dla dorosłych. Jest to idea więc, która wymaga ciągłej promocji i edukacji. Jest wiele możliwości, których można byłoby pomóc honorowemu krwiodawstwu i tak założyłem Fundację Sportowcy dla Życia. Ale tak naprawdę Największe działania rozpoczęły się wtedy, kiedy dowiedziałem się, że mój mistrz Giampietro Savegnago z Włoch, wielki mistrz Aikido, miał bardzo poważny wypadek. Pragniemy, aby krwiodawstwo było wręcz modne, żeby było trendy. Dlatego postanowiliśmy, ażeby ta wspaniała i doniosła idea pojawiła się na wielu koncertach, na wielu wydarzeniach masowych. Stworzyliśmy program wieloletni, który właśnie dzięki takim wydarzeniom wpłynie na świadomość Polaków. Myślę, że znani artyści, sportowcy, piosenkarze, aktorzy w sposób bardzo czytelny mogą zainspirować do tego, żeby stać honorowym dawcą krwi. Zaprosiłem Polski Komitet Olimpijski do współpracy. Pozyskałem wielu wspaniałych olimpijczyków.
Jeżeli chodzi o ideę honorowego dawcy krwi, wydaje mi się, że w ostatnich latach ona mocno zanikła. Dlatego staramy się tutaj przywrócić tą ideę, żeby ona była na, na porządku dziennym, że oddawanie krwi jest czymś wielkim. Jako sportowiec e, nigdy nie wiem, co może czekać na mnie za zakrętem, dlatego uważam, że każdy powinien się włączyć do tej akcji, żeby pomóc nam wszystkim.
Twoja krew jest bardzo potrzebna.
To taka szarzyzna. Suicide, suicide. Mocniej. O, o Jezu, fikam.
Bo nigdy nie wiadomo, co będzie.
Promocja honorowego krwiodawstwa w dzisiejszych czasach naszym zdaniem powinna y, korzystać z najnowszych technik y, marketingu, reklamy. I tak dzięki naszym działaniom pierwszy raz pojawiła się kampania billboardowa y, z zaprzyjaźnioną firmą Stroer Media. Wypuściliśmy za pierwszym razem aż trzysta billboardów. Tegoroczna kampania jest kampanią już piątą dzięki tej wspaniałej współpracy. Wcześniej billboardów w honorowym krwiodawstwie nie było.
Ja bardzo wierzę osobiście w anioły i uważam, że anioły też są na ziemi. Każda kropla krwi to jest tak jak piórko anielskie, które tak naprawdę może nas uratować.
Gdy się nam uda przejść to pewną barierę, barierę dzielenia się i pomocy bez jakichś wstępnych, jakichkolwiek założeń, myślę, że osiągamy jakiś poziom wyżej, że wzbogacamy siebie, że nasze emocje i nasze życie robi się jakieś pełniejsze, robi się ładniejsze, robi się przyjemniejsze i robi się bardziej świetliste.
Jeżeli oddajemy krew, to róbmy to z miłości, a wtedy na pewno znajdzie się ona, na pewno jej nie będzie brakowało i na pewno będziemy mogli sobie wszyscy nawzajem pomóc.
Kiedy dowiedziałem się o akcji Krewniacy i dostałem propozycję, by wziąć udział w tej akcji, by zostać krewniakiem, to oczywiście nie miałem żadnych wątpliwości. I zostałem krewniakiem, no bo jak tu można mieć wątpliwości? Jestem z tego bardzo dumny, a przy okazji dowiedziałem się, że moja grupa krwi to A R H plus i na pewno to już dobrze zapamiętam.
Od momentu, kiedy, kiedy oddałem pierwszy raz krew, e, wyszedłem pełen dumy, chociaż bałem się. To wszystko jest nieistotne. Istotne jest to, że jak już dojdzie do tego momentu i się odda tę krew, człowiek się czuje szczęśliwy, zadowolony. No i ta świadomość, że się komuś pomoże. I chciałbym, żeby takich akcji jak ta dzisiejsza i ta, która w tej chwili trwa, żeby było jak najwięcej, żeby ludzie otworzyli oczy szeroko i dowiedzieli się, co oznacza płynąca w nich krew dla kogoś innego.
Ostatnio oddawałem krew jakiś miesiąc temu. Umierał mój kolega. Oddało nas dwanaście osób tę krew, ponieważ w szpitalu krwi nie było i przerwano operację, bo nie można było dokończyć, bo brakowało krwi.
Nie chciałbym się znaleźć w takiej sytuacji, gdzie e, byłbym potrzebował krew, a tej krwi by po prostu nie było.
Cały czas gdzieś ma miejsce w Polsce jakiś wypadek, jakaś sytuacja nagła, gdzie trzeba konkretnej grupy krwi, gdzie trzeba natychmiast ją dowieźć, gdzie od tego, jak szybko znajdzie się w, na miejscu wypadku czy w szpitalu, zależy czyjeś życie.
To, co w życiu liczy się, trzeba życia poznać sens. Żeby oddać kroplę krwi i pozwolić komuś żyć, trzeba zrozumieć, trzeba zaufać, trzeba otworzyć serce swe, bo tylko w tobie nasza nadzieja. Daj komuś życie, oddaj krew. To, co najcenniejsze jest, to życiodajny lek. Może zmienić losu bieg. Życiodajny lek. Ciebie też na to stać, komuś możesz dziś dać. Życiodajny lek.
Niedawno miałem bardzo ciężką operację. Właściwie gdyby nie to, że ktoś się zdecydował oddać krew, prawdopodobnie już dzisiaj bym do was nie mógł tutaj mówić. No ja akurat już sam nie mogę oddawać, ale za to mogę dzisiaj stanąć tu i namawiać do tego, żebyście poczuli, że to może być również wasz pomysł na życie, na to, żeby pomóc innym, żeby się stać we własnym mniemaniu kimś lepszym. Każde tworzenie może być dzieleniem się z innymi swoimi umiejętnościami, swoim, swoim tym, co się otrzymało. Wydaje mi się to tak naturalne i czasem się dziwię, że ktoś uważa, że tylko on jest najważniejszy, że tylko jego życie jest najważniejsze, że tylko on dla siebie musi walczyć, tylko o swoje musi dbać. To jest jakieś ograniczenie człowieka. Natura człowieka jest tak wielka i tak szeroka i że no nie wyobrażam sobie, że nie można było dzielić się tym, co się ma.
Człowiek, który potrafi podarować cząstkę siebie, jest prawdziwym człowiekiem.
Aktualnie bardzo modne są opaski na rękę różnych organizacji charytatywnych. My takie opaski posiadamy, ale to, co najważniejsze dla nas, posiadamy również elastomerowe obrączki.
Takie opaski i takie obrączki noście na co dzień. Będzie to oznaczało, że przyłączyliście się do akcji Krewniacy, że popieracie tę akcję, że rozumiecie, że krew jest najbardziej potrzebna nie tylko tym, którzy są w tej chwili chorzy, ale jest potrzebna nam wszystkim.
Jest moda na noszenie różnego koloru e, Opasek, bransoletek. To nie jest tylko moda i ja bym chciała, żeby to nie była tylko moda.
Fundację najbardziej interesuje to, by oczywiście krwi nigdy w Polsce już nie zabrakło, ale bardzo ważne jest, żeby tych młodych, honorowych dawców krwi po prostu przybywało. Chcielibyśmy też koniecznie, żeby Polacy siebie samych lepiej poznali. Około osiemdziesiąt procent Polaków nie zna własnej grupy krwi.
Myślę, że w Polsce, jeśli chodzi o identyfikację grup krwi, o e, związane z tym parametry, jest jeszcze duża nieświadomość, bo nie zdajemy sobie sprawy z tego, że e, wiedzieć, jaką ma się grupę krwi, to pomóc sobie i wielu innym e, potrzebującym.
Honorowa Krwinka to akcja skierowana do dzieci i młodzieży. Studenci w ramach praktyk będą opowiadać na godzinach wychowawczych dzieciom o dobroci, o honorowym krwiodawstwie, o transplantacjach. Ponieważ dzieciaki jeszcze nie mogą oddawać krwi, dlatego nazwaliśmy je honorowymi krwinkami. Honorowe krwinki mają pewne zadania. Będą malować rysunki, wymyślają hasła, które może pojawią się w przyszłości na plakatach, na billboardach, ale to, co najważniejsze, mają zadanie zaprosić do oddania krwi swoich najbliższych. Aktualnie nie tylko promujemy honorowe krwiodawstwo, ale to, co jest dla nas bardzo, coś bardzo ważnego.